Jesteśmy w Botropie. Jest tu taka budowla, się nazywa Teter Ader. Zobaczcie. Widoki nie z tej ziemi. Ale powiem wam, że nie o to chodzi. Chodzi całkiem o coś innego. Chciałem wam powiedzieć, że ja w ogóle dzisiaj przełamałem lęk wysokości, który mam, i lęk przestrzeni. Była katastrofa. Wcześniej udało mi się tylko dojść, pokażę wam. Na pierwsze piętro widokowe, pięter widokowych są trzy tutaj. Ja wam pokażę. Dzisiaj jest wyżej. O, tam jest pierwsze piętro widokowe. Tu jest drugie. Także, co wam powiem, wszystkie lęki są w głowie. Ze wszystkim da się walczyć, a przede wszystkim ze wszystkim da się wygrać. Uważajcie na siebie i miejcie dzisiaj wspaniały dzień. Cześć.